Cześć, jestem Karolina, a dzisiaj pokażę Ci mój kampus, gdzie skończyłam studia magisterskie w Stanach. Podoba mi się ten głaz. To naprawdę fajny głaz. Tutaj mamy główny budynek administracyjny, bo dzisiaj jest sto stopni, ale naprawdę sto stopni Fahrenheita. Kampus dzieli się na kierunki studiów, więc tutaj mamy nauki ścisłe. Jak widzicie, na kampusie jest bardzo pusto, ponieważ zajęcia się jeszcze nie zaczęły w tym semestrze. A studenci wrócą tutaj na kampus pod koniec sierpnia. Tam oto, co tam widzicie, to się nazywa Water Tower, ale nie ma tam wody. Water Tower, a nie ma tam wody, to po co w ogóle tutaj to stoi? To jest po prostu taki znak rozpoznawalny, bo tą wieżę widać dość daleka. A do tego budynku dochodziłam dość często, ponieważ tutaj znajduje się biuro dla studentów międzynarodowych. Tutaj mamy stołówkę. Ja w sumie tak często tutaj nie jadłam, bo ja mieszkałam poza kampusem i w sumie gotowałam sobie, ale czasami właśnie przychodziłam sobie do Chick-fil-A. W ogóle zapomniałam, że tutaj mieliśmy kręgle. Ja studiowałam komunikację w mediach przez dwa pierwsze lata, później skończyłam tą magisterkę i zaczęłam kolejny kierunek, technologię. Tutaj jest budynek sztuki i tutaj odbywały się wystawy, koncerty. Zdecydowanie nie moje klimaty, bo ja pod tym względem niestety nie jestem uzdolniona. Tutaj mamy bibliotekę, jest przepiękna w środku. No dobra, Karolina, ale w których budynkach ty się uczyłaś? Laska, ty musisz poczekać, ten kampus jest spory. Jak tutaj pierwszy raz się wprowadziłam, to jeszcze były czasy mojego YouTube'a i pamiętam, przy tym zegarze koło biblioteki nagrałam swój pierwszy vlog z studiów magisterskich, ale wspomnienia. W tych dwóch budynkach miałam wszystkie zajęcia z technologii, kodowania, project management. Ale tak jak mówię, technologię zaczęłam dopiero na trzecim roku, ale dwa pierwsze lata spędziłam oto tam. Widzicie tą antenę? Tam jest stacja radiowa i telewizyjna kampusu. Bo może nie wiecie, ale ja jestem T V girl. No i przez dwa pierwsze lata właśnie miałam tutaj wszystkie zajęcia. Mamy tutaj nawet szkolną stację radiową osiemdziesiąt osiem przecinek dziewięć W E I U. Zawsze sobie w aucie słuchałam.